Siemanko kochani, tutaj YTB Cancer PL i opowiem wam dzisiaj śmieszny dowcip. Otóż babka i dziadek mieli 50. rocznicę ślubu. Dziadek zabrał babkę do ekskluzywnej restauracji. I tak wpierdalają, kurwa, jakieś tam ekskluzywne żarcie, piją winko. I nagle babce się na wspomnienia zebrało. Gerwazy, pamiętasz, jak 50 lat temu w tej restauracji mi się oświadczyłeś? Och, pamiętam, Krystyno. A pamiętasz, jak później poszliśmy do parku i namiętnie kochaliśmy się w krzakach? Pamiętam. Może byśmy to powtórzyli, zaproponował dziadek. No i babka się zgodziła. Poszli więc do parku, kurwa, a ich rozmowie przysłuchiwał się taki młody chłopak. I pomyślał, że to może być w sumie śmieszne <laughs> zobaczyć takich, kurwa, staruchów, jak się kochają, więc poszedł ich śledzić. Zaczaił się w krzakach. No i patrzy, jeb, dziadek, kurwa, zdjął gacie z babki, oparł ją o płot i napierdala. Tego, co zobaczył, chłopak się nie spodziewał za chuja. Dziadek posuwał babkę w iście olimpijskim tempie, no jak karabin, kurwa, chodził. Ratatatatata, napierdalał ją bite 2 godziny. W końcu padli, wymęczeni. Chłopak taki w szoku podchodzi pod dziadka i mówi: ja pierdolę, wszystko widziałem, proszę pana. Skoro w tym wieku jest pan w takiej zajebistej formie, to ja nie chcę wiedzieć, co było 50 lat temu. A dziadek mówi do chłopaka: synu, 50 lat temu to ten jebany płot nie był pod napięciem. <laughs>